Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj materiał z cyklu Naganiacze, tak jest. <laughs> Jak wiecie, od czasu do czasu prezentuję swoje zdanie na temat różnych ofert, na które niestety musimy wydać ciężko zarobioną mamonę. Tak bywało w przypadku War Thundera, tak jest w przypadku WOTA i tak będzie no, od dzisiaj właściwie w przypadku Armored Warfare, ponieważ jest tutaj tak zwana edycja kolekcjonerska, to są zestawy, które możemy kupić, więc pytacie często, który zestaw macie kupić, albo czy w ogóle opłaca się kupić, więc dzisiaj po prostu przedstawię moje zdanie na ten temat. Cóż tutaj mamy? Przede wszystkim brakuje mi minusów jest, tak powiem, więcej jest plusów niż minusów na pewno. Brakuje mi takiej oferty tańszej. Niestety, żeby kupić któryś z tych zestawów, musimy wydać minimum 35 euro. Nie wiem, po ile tam euro stoi, ale pewnie gdzieś około 4 zł, więc 35 euro to jest spory wydatek, jak na grę, która dopiero oczywiście weszła i nie wiadomo, jak jej losy się potoczą, prawda? Ale skoro już mamy te trzy zestawy, to omówmy, co takiego zawierają i co jest fajne moim zdaniem, a co jest niefajne. Zestaw najdroższy, bo od niego zaczniemy, kosztuje aż 65 euro. Jest to sporo kasy, ale moi drodzy, w tym zestawie jest sporo fajnych rzeczy. I tak, nie zamierzam dyskutować o tym, czy to jest drogo, czy to jest niedrogo, ponieważ widzicie, każdy z nas ma inny portfel, prawda? Różnej grubości te nasze pugilaresy <laughs> mamy. Także tutaj, no co powiem, że za tanio, no to wiadomo, to jakiś bogol i tak dalej, a jak powiem, że za drogo, to jakiś skąpiec. Także cena to jest tylko i wyłącznie wasza decyzja. Zawartość to jest najważniejsze moim zdaniem. A więc jeżeli kupimy ten zestaw, dostajemy dwa pojazdy poziomu szóstego. Przypominam, że pojazdy poziomu szóstego obecnie są najwyżej w hierarchii pojazdów premium, natomiast w przyszłości prawdopodobnie będą jeszcze ósemki normalnie, ale to dopiero po tym będzie, jak na pewno w grze będą dziesiątki, ponieważ w Armored Warfare zapowiedzieli, no, że nie będzie tak, że maksymalny tier to będzie ósmy i również premki będą ósmego. Dopiero jak się dziesiątki pojawią, to prawdopodobnie premki ósmego poziomu się pojawią. Mamy tutaj Typhoon 2, czyli pojazd bezwieżowy, słuchajcie.
Ostatnio wam w materiale o czołgach premium troszeczkę powiedziałem o nim. Mamy RDF, Light Tank. Bardzo szybki, oczywiście no, szybsze są kołowe, ale jeżeli ktoś lubi gąsienicowe, to bardzo szybki pojazd, bardzo fajny. Dodatkowo 120 dni premium, czyli 3 miesiące. Dodatkowo 6 milionów kredytów, 6,5 tysiąca golda oraz 25% bonus kredytów reputacja i reputacji przez 2 tygodnie. Tutaj jakieś osiągnięcia, to jest moim zdaniem kompletnie nieistotne. I mamy 3 zabaweczki, czyli lawka 150-90, obiekt 430 i F4 433 Abbot. Moi drodzy, uważam, że to jest całkiem ciekawy zestaw. Jeżeli ktoś z Was wiąże swoje plany na przyszłość, to trochę dziwnie zabrzmiało, ale jeżeli tak myślicie, że po prostu będziecie w tą grę naparzać, bo wam się bardzo podoba, to uważam, że jest to ciekawy zestaw. Naprawdę jest to ciekawy zestaw. Mamy aż 3 miesiące premium, czyli no połowę zimy praktycznie. Kredytów 6 milionów to wcale nie jest tak dużo, ale na początek bardzo znacząca kwota jest to. 6,5 tysiąca golda. To jest też fajnie, za to można dwie premki kupić na przykład szóstego poziomu, które są dostępne w grze za złoto. I te bonusy, to jest coś takiego, że działa to właśnie przez 2 tygodnie. Niestety nie można tego zastopować ani odpalić, tylko to od razu, jak tylko dostaniecie ten zestaw, to będzie już uruchomione. No i niestety to oznacza, że przez te 2 tygodnie wypadałoby trochę pograć, żeby wykorzystać ten bonus 25%. Przypominam, to jest drugi bonus. Pierwszy bonus macie za konto premium, drugi bonus macie za tutaj ten zestaw. I chodzi o to, że wtedy macie nie plus 50%, tak jak normalnie na premium, tylko plus 75% do doświadczenia i do kasy. Także to jest, no... Człowiek, który kupi ten zestaw, ekspresowo wszystko nabija w porównaniu do takiego, który nie ma. Tu jest bardzo, bardzo duży skok jakościowy. Te czołgi premium dla kogoś, kto chce kolekcjonować, są fajne. Dla kogoś, kto nie chce kolekcjonować czołgów, są kompletnie nieistotne. Oczywiście są miłym dodatkiem do tego pojazdu, ale są kompletnie nieistotne. Co o tych dwóch czołgach? Pojazdach, no bo wiadomo, że to nie czołgi, że to nie jest czołg ten Typhoon. Słuchajcie, uważam, że dobór tego jest kiepski. Niestety, no, brakuje mi tutaj normalnego MBTK, nie takiego jak MBT-70, bo to nie jest zwykły, taki normalny, tylko po prostu normalnego z działem, które ma szybkie zwężanie celownika, 7,5 strzała standardowo, jakieś celne to działo i jeszcze dobry pancerz. Taki normalny MBT szóstego poziomu, jakie mamy normalnie w drzewkach. Niestety tego nie ma.
Mamy co prawda gold i możemy sobie kupić, natomiast no nie ma tego takiego najzwyklejszego, prawda? Więc jeżeli o mnie chodzi, to opłacalność tego zestawu dla osoby, która no, liczy się z każdym groszem, jest dobra, aczkolwiek nie jest najlepsza, to znaczy jest lepsze wyjście. Tutaj bardzo mile mnie zaskoczyli z Obsydianu, ponieważ mamy coś takiego Operacja Błyskawica i Operacja Tajfun. Okazuje się, że jeżeli na przykład nie leży nam gra takim pojazdem bezwieżowym albo takim lekkim czołgiem, to możemy sobie wybrać, który z tych czołgów chcemy mieć. Rozumiecie? Bardzo, bardzo fajna rzecz moim zdaniem. I właśnie uważam, że najlepiej jest kupić taki zestaw. Ja mam wszystkie te pojazdy, bo dostałem za darmo w prezencie od MyCom właśnie ten zestaw najdroższy. Bardzo serdecznie dziękuję. Także nie muszę wydawać na to pieniędzy żadnych. Natomiast gdybym miał wydać własne pieniądze, to kupiłbym któryś z tych zestawów. I już wam mówię dlaczego. W moim przypadku ten pojazd, no, mi się nie podoba. Po prostu bezwieżowe pojazdy w grze, w której są same wieżowe ustrojstwa. No, nie lubię takie typowe kampienie, by to mogło być. Co prawda jest szybki, ale tak w niego wszystko wchodzi z hitów, że po prostu, no, na dłuższą metę gra wydaje mi się nim dosyć nudna. Więc co można zrobić? Na przykład najlepszym dla mnie oczywiście jest operacja Błyskawica za 35 euro i zrobienie takiego myku. Otóż za golda, który tutaj mamy, akurat jest go tyle, że wystarczy na kupienie MBT-70. Czyli kupując ten zestaw za 35 euro mamy lekki czołg. Jak zginiemy nim, to na zmianę możemy kupić sobie MBT-70 za 3250 golda. Dodatkowo mamy 2 miesiące premium. Przypominam wam, że 2 miesiące premium to chyba kosztuje ze 20 euro, prawda? I dodatkowo mamy 3 miliony kredytów i na tydzień ten bonus plus 25%. To jest, uważam, najlepsza obecnie oferta. Ale oczywiście to złoto nie możemy stracić na inne rzeczy, tylko trzeba za to kupić czołg premium 6. poziomu MBT-70. Tak bym zrobił ja. Ponieważ gdy obliczymy sobie, że 20 euro kosztuje 2 miesiące premium, no to wtedy za te pozostałe 15 euro dostajemy dwa czołgi premium 6. poziomu, 3 miliony kredytów i jeszcze ten bonus. Uważam, że to jest dobry deal.
Natomiast jeżeli ktoś z Was lubi pojazdy bezwieżowe, bo na przykład w WOcie mu dobrze szło, tylko pamiętajcie, że sporo pojazdów bezwieżowych w WOcie bazuje na pancerzu. Ten pojazd, czyli Typhoon, nie bazuje na pancerzu. Ale jeżeli Wam się podoba, to oczywiście najlepszy dla Was będzie ten wariant. I tutaj macie wybór. Za 3250 golda można kupić dwa pojazdy. Można, przepraszam, kupić jeden pojazd premium szóstego poziomu. Również proponowałbym, aby to był MBT-70. Chociaż jest tam jeszcze lżejszy czołg, także będziecie mieli wybór. Także przy zakupie tych dwóch rzeczy absolutnie odradzam Wam wydanie tego 3250 golda na te duperele. Lepiej kupić, tak jak mówiłem w poprzednim materiale, jeden czołg jak najwyższego poziomu, niż dwa, czy trzy, czy nawet cztery jakieś małe zabawki tam poziomu trzeciego. Ogólnie uważam, że zestawy są całkiem spoko. Oczywiście <laughs> wiadomo, że no ciągną z nas kasiorę tego typu rzeczy, no ale to już chyba tak mi się wydaje, że każdy, kto mnie słucha, grał kiedyś w WOTA albo cały czas gra w WOTA, więc jesteśmy przez Wargaming przyzwyczajeni już do wydawania kasiory i to grubej kasiory na tego typu pierdoły. No i <laughs> nic dziwnego, że tutaj Majkom stara się to wykorzystać i przedstawiło ceny takie, jakie widać. No i to tyle, moi drodzy. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.